Problem dolegliwości. To jest duchowa posługa Jezusa. Zaczęła się na krzyżu. Izajasz 53, 3-5. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze choroby, a myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Uczniowie nie potrafili tego dostrzec, kiedy patrzyli na człowieka z Galilei w koronie cierniowej. On wtedy niósł nasze grzechy i choroby. 10. werset mówi: spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Uczynił go grzechem z naszych grzechów, chorobą z naszych chorób. Izajasz 52, 14. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony. Jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. To nie było jego fizyczne ciało. Bóg nie mógł patrzeć na jego duszę, kiedy Bóg uczynił z jego duszy ofiarę za grzechy. On został przebity, chłostany przez Boga i zdeptany. To był Bóg, który złożył nasze choroby na nim. Był On chłostany przez sprawiedliwość, ponieważ był naszym zastępcą. On został poraniony za nasze niedoskonałości. Kara za nasz pokój spoczywała na nim i krwią jego ran jesteśmy uzdrowieni. To nie były fizyczne rany na jego plecach zadane przez rzymskich żołnierzy, ale rany, które Bóg włożył na niego razem z naszymi chorobami, kiedy On został osądzony zamiast nas. Mateusz 8,17. Tak oto spełniło się słowo proroka Izajasza. On wziął na siebie nasze słabości i nosił nasze choroby. Nasze niedoskonałości są naszymi małymi umysłowymi dziwactwami, które czynią nas nieprzyjemnymi i przykrymi dla ludzi. To są w dużej mierze niedoskonałości umysłu. On poniósł je wszystkie. To, co On poniósł, my już teraz nie musimy nieść. To, co On wziął na siebie, my już tego nie musimy przyjmować do siebie. Doszło już do tego, że uważamy za błędne to, że nie musimy już nosić naszych chorób, skoro Jezus je poniósł, i nie musimy nosić naszych grzechów, skoro Jezus je poniósł. Nie mamy prawa żyć w grzechu i nosić tych nienawistnych przyzwyczajeń czyniących życie istnym przekleństwem, ponieważ Jezus już je poniósł.
Po co Jezus już je poniósł, skoro my zamierzamy teraz znowu je nosić? To jest błędem, abyśmy mieli w naszych ciałach choroby i niedoskonałości, kiedy Bóg już je złożył na ramionach Jezusa. On stał się chory przez nasze dolegliwości, po to, żebyśmy my mogli być uzdrowieni. On nie znał żadnej choroby, póki nie został uczyniony chorym naszymi chorobami. Jego celem niesienia grzechu było uczynienie sprawiedliwymi tych, którzy w Niego wierzą. Jego celem niesienia chorób było to, aby mieli się dobrze i wyzdrowieli ci, którzy wierzą w Niego jako tego, który poniósł ich choroby. Niesienie przez Niego grzechu zapewniło sprawiedliwość nowemu stworzeniu. Niesienie przez Niego chorób zapewniło uzdrowienie nowemu stworzeniu. On zabrał nasze grzechy i uczynił nas sprawiedliwymi. On zabrał nasze choroby i uczynił nas zdrowymi. Zabrał nasze niedoskonałości i dał nam swoją siłę. On zamienił swoją siłę za nasze słabości, swój sukces za nasze porażki. Choroba nie jest wolą Ojca. Rozumiemy, że choroba jest złamaną relacją z niebem. Dolegliwość jest bólem, słabością, utratą umiejętności do błogosławienia i pomagania. Kochający, którzy zajmują się nimi w dzień i w nocy, są okradani z radości i wypoczynku. Choroba nie jest z miłości, a Bóg jest miłością. Dolegliwość jest złodziejem. Kradnie zdrowie, kradnie szczęście. Kradnie pieniądze, które potrzebujemy na inne rzeczy. Dolegliwość jest wrogiem. Zobacz, co ona ukradła pacjentowi choremu na gruźlicę. Przyszła do niego, kiedy był w trakcie swojej młodości i uczyniła go ciężarem dla jego rodziny. Napełniła go niepokojem i wątpliwościami, strachem i bólem. Okradło go z wiary. Zobacz, co dolegliwość uczyniła kobiecie. Okradła ją z jej piękności, jej radości i miłości. Już nie potrafi zająć swojego miejsca jako matka czy żona. To wszystko jest dzieło diabła. Jezus powiedział, Ewangelia Łukasza 13, 1-17, że choroba pochodzi od szatana. A była tam kobieta, która od 18 lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. A tej córki Abrahama, którą szatan 18 lat trzymał na uwięzi, nie należało uwolnić od tych więzów? Była związana przez szatana.
Dzieje apostolskie 10:38 mówi nam o tym, że Jezus czynił dobrze i uzdrawiał wszystkich, którzy byli pod mocą diabła. Od początku aż do końca publicznej posługi Jezusa On pojedynkował się z szatanem. Jego walka nie toczyła się z ludźmi, lecz z demonami, które przebywały w ludziach. To był diabeł, który użył wysokiego kapłana, aby wywołać zamieszanie, które w końcu doprowadziło Jezusa na krzyż. Nie mów nikomu, że dolegliwość jest wolą miłości. Jest wolą nienawiści, jest wolą szatana. Jeśli dolegliwość staje się wolą miłości, to miłość zamienia się w nienawiść. Jeśli dolegliwość jest wolą Boga, to niebo będzie wypełnione dolegliwościami i chorobami. Jezus przyszedł na ziemię, aby wyrazić wolę Ojca. On uzdrawiał wszystkich chorych. Dolegliwość i choroba nigdy nie są wolą Ojca. Jeśli wierzysz w to, że tak jest, to znaczy, że jesteś zaślepiony przez przeciwnika. Jeśli uzdrowienie nie było w planie zbawienia, to nie byłoby tego w 53 rozdziale Izajasza. Jeśli uzdrowienie nie byłoby w zbawieniu, to Ojciec nie nauczałby o nim w swoim słowie. Jezus uzdrowił wszystkich, którzy do Niego przyszli, czy to byli Żydzi, czy poganie. On niósł ze sobą podczas ziemskiej wędrówki wolę Ojca. On był wolą Ojca.